Dane dotyczące rynku pracy i przede wszystkim dane publikowane przez GUS wskazują na zdecydowany wzrost zatrudnienia na rynku pracy. Te dane, które są obecnie dostępne, to wzrost o 1,1%, jeśli chodzi o zatrudnienie, a także wzrost wynagrodzeń o ponad 4%. I te dane również są potwierdzone przez dane grupy Pracuj, portalu pracuj.pl. Obserwujemy zdecydowany wzrost liczby ogłoszeń pracodawców kwartał do kwartału i rok do roku. Więc ta tendencja jest stała zdecydowanie. Największy wzrost obserwujemy wśród mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, delikatny spadek wśród tych największych przedsiębiorstw. One są, powiedzmy, że trochę bardziej ostrożne w zatrudnianiu nowych pracowników. Kolejna rzecz to przede wszystkim wzrost w tych też województwach, gdzie jest najtrudniej o pracę. Przykładowo województwo warmińsko-mazurskie, województwo podlaskie, tam obserwujemy bardzo duży wzrost kwartał do kwartału albo rok do roku, nawet do około 25%.
Czy możemy zatem już mówić, że powoli z rynku pracodawcy przechodzimy na tak zwany rynek pracownika?
Jeśli chodzi o rynek pracodawcy i pracownika, to tutaj oczywiście to zależy od branży. Jeśli mamy do czynienia ze specjalistami IT, z inżynierami i takimi wysokimi specjalizacjami, to tutaj rzeczywiście możemy powiedzieć o rynku pracownika, ponieważ tych specjalistów jest zdecydowanie mało i tym samym pracodawcy walczą o tego typu specjalistów. Już zaczyna się także, o tym warto wspomnieć, rynek pracownika w przypadku branży sprzedaży. Ale też mówimy tutaj o pracownikach wysoko wyspecjalizowanych, a nie o standardowych handlowcach z tymi bazowymi umiejętnościami.
Czy zatem możemy spodziewać się rosnącej presji płacowej na polskim rynku pracy?
Ciężko prognozować nam o tym, jaka będzie presja, natomiast my obserwujemy wzrosty i przypuszczam, że te wzrosty będą dalej.